Dzień dobry, siemaneczko, witam was serdecznie w pierwszy dzień świąt, 25 grudnia. Jak widzicie, ta szopka, tutaj teraz jestem. Jest tutaj dużo wszystkiego. Kiedyś tak dużo tego wszystkiego nie było. Zaraz wam pokażę moje pierwsze klucze, którymi rozkręcałem rowery. Tak, kochani. To są moje pierwsze klucze i one tutaj leżą kupę lat. Ja nie wiem, ile mogłem mieć wtedy lat. Z 7, 8, może 10. O, jeszcze są ośki od rowerów. To są wszystko moje ośki. Normalnie składaki. To były pierwsze rzeczy, które ja tutaj rozbierałem, na których się uczyłem. Patrzcie. Naprawdę, ja tych rowerów, które rozebrałem, poskładałem, złożyłem, kombinowałem. Koło większe, koło mniejsze, z przodu, z tyłu. Wyskocznie z cegieł zrobione, deski położone tutaj na podwórku. Takie gleby były liczone, że ja pierdzielę, nie? Powiem wam, że naprawdę to jest takie miejsce, że mega dobrze to wspominam. No, tutaj chyba moje pierwsze śrubki zostały odkręcone w ogóle. Tutaj, gdzie jest teraz takie składowisko, jest wszystko. Tutaj były rowery, tutaj naprawdę stało mnóstwo rowerów składaków. I ich było naprawdę kilkanaście chyba sztuk. Kiedyś mi tata przywoził te składaki, on tam jeździł śmieciarą, to ludzie to wyrzucali, bo wchodziły górale. Nie wiem, pamiętacie może pierwsze górale, jak ktoś miał górala, to ja pierdzielę, przerzutki, tutaj coś tego i w ogóle, nie? I te składaki wszystkie szły na złom, tego tam nikt nie, kiedyś tak nie było, jak złomowców i tego wszystkiego. To ludzie to wywalali na śmietnik normalnie. Także no ja miałem tych składaków bardzo dużo. No kurde, fajnie powspominać takie czasy. Mówię, tutaj w tym garażu, właśnie w tym, gdzie byliśmy na samym początku, tutaj się działa magia. Nie? Tutaj mówię, no wszystko, co się nauczyłem, to wyniosłem z tego garażu. Potem dopiero zacząłem to rozkręcać z tatą, kiedyś tam jakiegoś komarka dostałem, właśnie tutaj też stąd, tutaj gdzieś był tam zakopany, gdzieś w jakiejś innej szopce. I tego komarka właśnie wziąłem, trochę nim pojeździłem, potem się rozwalił karter, ta obudowa cała, bo ja tak skakałem na kopkę, pękła to wszystko, to ogólnie no powiem wam, że naprawdę coś pięknego, bardzo, bardzo fajne czasy, no to było kurde kupę lat temu, 25 lat temu, 20 coś grubo. Tutaj teraz gdzie stoi przyczepa kempingowa, była stodoła i tam też właśnie były wszystkie rowery poskładane, wszystko.
Jakiś czas temu tutaj rodzice wyburzyli tą stodołę, bo ja generalnie nie mieszkałem tutaj od zawsze. To jest tutaj miejsce, które moi rodzice mieszkają kilka lat dopiero. Wcześniej tutaj, <laughs> znaczy do tej pory mieszka babcia, jeszcze kiedyś dziadek jak żył. Także tu była gospodarka, były krowy, świnki, kaczki, kury, wszystko latało po podwórku. Także było tego naprawdę bardzo dużo. No i co? I człowiek tak przyjeżdżał na wakacje. Ja tutaj siedziałem praktycznie całe 2 miesiące, jak przyjeździliśmy na wakacje. Potem, że byłem troszeczkę starszy, to jeziorko, to coś tam i wszędzie na rowerach, co nie? Dopiero później, jak miałem 16 lat, to dostałem pierwszy samochód, to był maluch. Nie mam żadnych zdjęć z tego okresu, a może gdzieś kiedyś poszukam, jak będę u rodziców, na starym mieszkaniu. No tam w piwnicy podejrzewam, że wszystkie jeszcze stare zdjęcia są poukładane gdzieś. No, także no tak się zaczynała moja przygoda ogólnie z kręceniem śrubek, nie z motoryzacją do końca, bo kręcenie śrubek. Ja zawsze ogólnie byłem zajarany rowerami. Gdzieś tam do tej pory jest tych rowerów też dosyć sporo. Tutaj już ich nie ma, podejrzewam, wszystkie wywalone na złom, te składaki. A szkoda, bo to by była fajna pamiątka, no ale tak to jest, po prostu no, nas tutaj nie ma, dziadek też kiedyś jak jeszcze żył, to też robił porządki, także no nikt tutaj nie przyjeżdżał już później. No i tak to wychodziło. Tam gdzie mieszkam, w tej miejscowości, tam gdzie właśnie jest mieszkanie moich rodziców, tam jest kilka rowerów jeszcze, ale to są górale już, także to nic takiego ciekawego. Mówię, te składaki to... Składaki naprawdę miały coś w sobie. <laughs> Zwykłe. One były wszystkie pomalowane o różne kolory. Ja miałem i sprayem, jakieś takie farby kauczukowe i w ogóle tego naprawdę było dużo. No, fajne czasy. Także podzielcie się w komentarzu, jak wy wspominacie swoje czasy, jak u was było, jak wy zaczęliście drogę z waszą pasją, bo to jest bardzo ciekawe, bardzo mnie ciekawi. Chciałbym was bliżej poznać, także opowiadajcie, piszcie, jak macie chęci. A ja na dzisiaj kończę. Zaraz się zbieramy, jedziemy od rodziców znowu do teściów. Może tam jeszcze chwilę posiedzieć, pozbijać bąki. Muszę filmik zmontować. Tam jak zacznę ten filmik wrzucać do YouTube'a, to on będzie się rzucał od popołudnia do samego <laughs> wieczora. Bo tam nie ma internetu, tutaj u rodziców jest dużo lepiej. I co? No i tyle. No ja jutro raczej pociągiem wrócę do Gdańska. Z tego względu, że no żona chce tutaj zostać, bo jeszcze dalej tej łazienki nie mamy. To się wszystko przesunęło te kilka dni przez tych majstrów, którzy spowodowali to, że się płytki popsuły. No nic, mam nadzieję, że Mikołaj był udany, bo ja dostałem mega zacny prezent. Pochwalę się nim niebawem. Na pewno go zobaczycie. Nie będzie można go nie zauważyć, o tak. I tyle ode mnie na dzisiaj, także dziękuję wam, że jesteście. Dzisiaj 51 dzień. Jestem mega z siebie dumny, naprawdę, bo to nie jest proste, żeby tak codziennie nagrywać i ten, kto nagrywa daily vloga, mi się wydaje, że wie. No ja nie robię tutaj jakichś mega dużych produkcji w ogóle, ale i tak trzeba znaleźć na to czas, trzeba gdzieś to ułożyć, pociąć, bo no nie zawsze wychodzi tak, jak wychodzi, ale powiem wam, że Przez te 51 dni, może z 2 albo 3 razy nie wrzuciłem czegoś, co nagrałem, z tego względu, że naprawdę wychodzi mi to bardzo fajnie. No przynajmniej ja tak czuję. <laughs> Ja tak uważam, ale jak to wychodzi w rzeczywistości, to wasza jest opinia tutaj ważna. Tak czy siak, będę nagrywał. Jeszcze zostało 315 dni. Także lecimy. Wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień, na jutrzejszy dzień. Jutro się widzimy na pewno. Także raz jeszcze tyle ode mnie na dzisiaj i lecimy dalej. Narka.